Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve Pocket Edition. Dalej lecimy z odkrywaniem postaci, więc ja zacznę od zmiany świata, od końca, od drugiej strony, bo czemu by nie. Wyłączę sobie busy. Jeszcze nie jestem na nie psychicznie gotowa w żaden sposób, a więc wybaczcie, a całą resztę zostawiamy. Bardzo chętnie się z nimi pobawię, tylko tych stworów dam mniej. I let's see what is next. Nie będę sobie niczego ułatwiała, poza tym, że te kulki sobie dodam. Zawsze to coś tam dodatkowego daje. Zaczynamy jesienią. Nie, dzień domyślnie. Tylko teraz pytanie, czy właśnie tutaj chcę dłuższą jesień, krótsze lato. Tak wiecie, żeby się przystosować. Dzień domyślny. Myślę, że World size, no dobra, zostawię to, zostawię, zostawimy, nie będę kombinować. Postać losowa. Błagam, oby to nie była piromanka. Wszystkich zniosę, tylko nie piromankę, naprawdę. Po cichu liczę na Wolfganga, ale zobaczymy, co się magicznego pojawi. Bo chciałabym jednak przeżyć i odblokować troszeczkę więcej postaci, ale to się okaże. Błagam, oby to była dobra... Aha, Wilson znowu. Dobra, no. Już lepszy on niż piromanka. Akurat widzę tu jedzenie. <laughs> I widzę sawannę, która mnie się podoba. Widzę kamień, który mi się tak bardzo podoba. Chwila, moment. Jestem przy takim dość fajnym biomie. Sprawdźmy, czy nie ma tutaj gdzieś flinta. Na pewno jest sadzonka. I od razu mówię, że ten odcinek będzie troszkę dłuższy, ale w taki sposób, że będzie dużo cięć. To chciałam powiedzieć. Mam nadzieję, że w tym podejściu nie będziemy się opierdzielać i będziemy konkretnie lecieć z treścią. Widzę już flinta. Jeszcze jednego i będziemy mogli... Masakra. Wybaczcie cięcie, królik zaczął mi hałasować, bo jest głodny, mimo że dostał kolację, żebrak mały, no trudno. Dostała jeść, mam nadzieję, że teraz będzie siedziała cicho. Let's see, let's see. Zbieramy wszystko, absolutnie. Zbierz tą trawę, wszystko, co mi się napatoczy, żeby nie było później nieprzyjemnych surprise'ów. Najchętniej to ja bym przeleciała się po prostu random. O, jest Robalonora. Ja tu wchodzę od razu do Robalonory, żeby zobaczyć, jak daleko mnie wyrzuci. Żeby mieć mniej więcej pojęcie o tym, jak duży jest rozstrzał w tym świecie.
Ja piskam, to jest takie wielkie? Ale mam to. Mam to i to jest po prostu tak dobre, że opa, nie, pan też tu jest. To zajebiście. Zbieramy kupę. Halo, a że ty sam jesteś? Jak to się może rozmnażać? Dobra, nieważne. Lecimy. Lecimy tą ścieżką. Odkrywamy, co tam jest. Przypuszczam, że idąc w tę stronę, dojdę do góry w końcu. Let's see. Biegacze step. Aha, no fajnie. Fajnie doszłam do góry. Dobra, nieważne. Nieważne, to jest mało istotne. Okej. A Boże drogi, co to ma być? E? Dawno takiego dziwactwa nie widziałam. O Jezu, mięso, mięso. Tak jest. Całkiem ciekawe, co? Wypisk! Ty, ty. Nie za dobrze ci zielony? Dobra, chodź tu, masz. Dostaniesz tu, chodź tu, chodź, cwaniaku. I hop, i ciu. Nie da się z nim walczyć w ten sposób. Dobra, nie, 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 ja nie będę z nim walczyła w ten sposób. Jest to zupełnie bezcelowe. Lecimy, odkrywamy teren, zobaczymy co jak. Kiedyś tu przyjdziemy i je wszystkie wybijemy, nie martwcie się. No włócznia. Matko droga, ale fajny start. Nie spodziewałam się, że może być tyle, wiecie, takiego pozytywnego na sam początek. Myślę, że to jest prezent po tym, jak zakończyła, jak śmiesznie wręcz zakończyła się tamta rozgrywka. Kilof posiadam. O, matko, jakie to jest przemieszanie biomów cudowne. Ja jestem w niej, jeszcze kieł dostałam. Fajnie byłoby jednak złoto zdobyć, bo na razie zbieram dobra, zbieram wszystko, zobaczymy co i jak. Żeby w jakikolwiek sposób się tutaj, wiecie, uzbierać, poskładać z tym wszystkim. No takiego przemieszania biomów to dawno nie widziałam. Chyba częściej będę musiała stawiać na randomowe po prostu, takie, wiecie, totalnie podstawowe ustawienia gry. Bo jestem zachwycona, muszę przyznać. Macka don't touch me. Ale nie jestem zachwycona tym, że bagna się ciągną i ciągną. Okej. Bo wciąż nagrywam to tego samego dnia, co poprzedni odcinek i wciąż mam projekt do nauki. Ale dobra, przebiegniemy te, że tak powiem, granice bagien i zobaczymy, co się ciekawego tutaj wydarzy, tak? No.
Okej, noc sobie, jak widzicie, przechodziłam trochę, ale przeczekałam, że tak powiem, pewną część jednak tu, na tym zielonym polu, bo nie podoba mi się chodzenie, że tak powiem, nocą po bagnach, ale widzę, że mogłam przejść tu spokojnie. Uff, traumatyczne różne sytuacje tam się wydarzyły. Nie wiem, czy wam to wstawię. Jak nie zapomnę, to wam wstawię tam pewien fragment. No, zawału można dostać niezłego. Mamy pełny ekwipunek, co jest sytuacją niefajną i mamy mało flinta, bo gdybym miała 3, zrobiłabym siekierę, ale nie mam 3. Okej, czyżby wioska świnek? Halo? Już mogę się cieszyć? Pokażcie swojego króla. Gdzie jest wasz król? Czekajcie, dobra, ja odkryję po kolei ten teren, żeby nie było. Pozbieram o korek przy okazji. Jak będzie król, to wymienię. Tam jest harmonijka, ja cię kręcę. Glumer, o jeszcze nie, to jest wszystko. To jest wszystko. To jest zajebisty seed. Jak ja się cieszę, że zginęłam w tamtym świecie. Naprawdę. Bez ironii cieszę się, że zginęłam w tamtym świecie. No. Tyle w temacie. Jestem zachwycona tym miejscem i tyle. Tylko jeszcze króla mi tu pokażcie i... Czy to są znowu jaskinie? Znowu jaskinie? To jest tyle jaskiń, nie mogę wyjść z podziwu. I Robalonora. Wchodzimy? Nie, na razie nie. I po drodze pozbierałam grzybki. Mam 4. I znowu bagno. What the fuck is going on? Nie mówcie, że króla nie ma. No jest, no pan król. Pana by tu nie było. Ale ja sobie odkryję ten teren. Spokojnie, spokojnie. Wszystko w swoim czasie. Nie przyjdzie, tylko daj. Dzięki. O panie. Na bogato widzę, to ja już jedną maszynę postawię za to. I git. Dobra, ja poodkrywam sobie teren i nie wiem. Nie wiem co jeszcze. Na pewno do przodu, tak? Byle do przodu w sumie. Czyżby była jakaś ciekawa walka? Oh shit. Że tak powiem, trochę mocny ten koń. Nie wiem, czy ja chcę podchodzić po to jedzenie. Chyba sobie odpuszczę, wiecie? Ja się uzbroję i przyjdę tu innym razem. Najważniejsze, że kuźwa nie ma mechanicznych na mapie. No, jak pech to pech. Konkretnie. Dzięki.
Na pewno cię już mam. No ciulu jeden. A idź ty. Grunt, że nie ma tutaj tego strzelającego. Będę pamiętała, kamień wskrzeszenia, prawda? Gloomy to jest wszystko. Łapiemy gałązki i lecę dalej zwiedzać świat. I trzeba będzie zeżreć tu mięsko. Się zepsuje. Chociaż jestem już prawie, że pewna, że ja gdzieś w tym tutaj rejonie sawanny się osiedlę. Przypomnijcie mi, jak ja tu zawędrowałam. No, muszę iść w górę. Och, shit. Dobra, lecimy w górę. Może tą drogą gdzieś dolecę. Później będę się martwiła o dokładne odkrywanie terenu. No to co, lecimy w prawo. Chociaż nie chciałam iść w tym kierunku. Zobaczymy, zobaczymy, dokąd nas poniesie droga. <laughs> O, to jest wymarzony kierunek, czekajcie. Kilof do ręki i przecież mamy lato. Ja muszę tu wszystko zbierać. Zajebiście. I kolejny biegacz. Czekajcie, złapię tego biegacza mimo wszystko. Coś tam, sieć pajęcza, pióro jest mi do kuźwa niczego niepotrzebne. Tak, i skórki mi też wyleciały te mechaniczne. Nie wiem, czy wspomniałam, pewnie nie. Się za bardzo podekscytowałam tym, że cokolwiek w ogóle dostaję. Chciałabym te nasiona, tylko już nie mam czego się pozbyć. Dobra, wiecie co, tymczasowo ten kieł. Zostawię go tu. Może kiedyś go podniosę. A to zjem od razu praktycznie, bo jednak trzeba pilnować żołądka. I tu mi się droga kończy. Tam coś jest? Nie ma. Never mind. I jestem w tę stronę, więc ja chcę w tę stronę. Gdzieś ta sawanna, jeśli nie wiecie, za duża będą tam, wiecie, króliki i wszystko. To czemu nie zjedz? Mózg mi zabrała, no co kto by się spodziewał? Będą takie kwiatki. Marchewek. Wezmę jedną marchewkę. Wezmę flinty. Nie, flinty. Marchewka. Dzięki. Nasiono też wezmę. Jak już mi pod nos poddają, to zjem. I do granicy chciałabym zobaczyć, jak to wygląda ta sawanna. Bo jest, może być mniejsza, może być przez to... A, podniosłam znowu ten kieł. Fajniejsza, prawda? Zobaczymy. Let's see. Może tym razem uda nam się... Niepotrzebny mi ten kieł. Potrzebne mi nasiono. Może tym razem uda nam się po prostu wszystko ładnie, sprawnie. Mamy dziurki, widzę. Git. Głaz, który rozwalam w trybie natychmiastowym, tylko on biegacz. Wiecie, jak się nauczyłam w poprzedniej serii, tych stworków nigdy za wiele, w sensie ja już się tego dawno nauczyłam, ale No, tego może nie było widać ani słychać w mojej głowie, w moim głosie, ale no w mojej głowie był już taki krzyk, że kończy ci się trawa i patyki, będziesz w dupie, ale jak widać jest git, bo jestem w nowej serii. Jej. Ale czyżbym wróciła do respawnu? Wróciłam do respawnu, więc ja obejdę kolejny kamień, bardzo mnie to odpowiada. Nie, jestem prawie że pewna, że zostajemy w tym miejscu, gdzieś tutaj. Nie jestem jeszcze pewna gdzie. Może na tej polanie, tej, wiecie, tej takiej o. Dobra, ja tutaj odkryję teren, zobaczę co i jak. Zaczęłam rozważać, czy to na pewno dobry pomysł, żeby jednak tu zostawać, ponieważ gdyż iż, nie wiem, a wiecie co? Zostanę tu, dobra, zostaję tu, bo mamy ładny ten. Tam będzie wpiernik i trawy. Myślę, że zostanę tu. Tu, gdzie kończy się droga, będzie stał mój dom, na który nie mam drewna. Spokojnie. Tu, gdzie stoi kupa, będzie mój dom, prawda? Bardzo to metaforyczne było. To by się tym przejmował. Okej, jeszcze kamień postawię, żeby było wiadomo, że tu będę budować dom. Git, lecimy. Budujemy siekierę, motyka. Nie będę tego kończyć. Lecimy z tą siekierą na drzewo. Tylko znajdźcie sobie teraz wielkie drzewo, jakieś wyrośnięte tu jest. Oj, brzozowce, to będzie ciekawy interes. Ach, no i zaczynamy się osiedlać. Zaczynamy historyjkę od początku. Na razie ja je zasadzę, bo mimo wszystko nie głoduję, a ognisko trzeba postawić. Chociaż mój żołądek tak trochę woła jednak o jedzenie. Dobra, nieważne, ja bym tylko o jedzeniu myślała. Dokładnie tu, gdzie kończy się droga, będzie stał mój dom. Chodź, biegacz, wezmę cię. Widzę, że chcesz być zebrany. Ach, naładowanie baterii. No to stój. Miałeś zebrać biegacza stepowego. To było do przewidzenia. Przy okazji odkryłam sobie trochę terenu. Ja zejdę tu jeszcze w dół oczywiście. Jak już jestem, to odkryję. Dobra, wracamy do domu. <laughs> Ale wiecie co? Po drodze zbiorę jednak drzewo. Chyba to będzie dobry ten deal. Patrzę i nie mam miejsca na nic. Dobra, na chwilę kamień upuść. I na chwilę zbiorę tylko... Chodź tu. Biegacz. A, bo ja miałam już kłody w ekwipunku. Spoko. Nieważne. Ale i tak zasadzamy. Trzeba będzie zrobić sobie naszą hodowlę węgla, prawda? Gdzieś pewnie wyżej. Zgaduję, znając mnie. Dobra, chodź tu kamień ze mną.
Dobra, drewno. Potrzebuję drewno na maszynę. Posiadam drewno na maszynę, więc jest git. Czemu ten ptak musi tam stać? Dobra. Zaczynamy klasycznie od tej strony. I grzybki. Grzybki na podniesienie sanity. Koniecznie. Bo skończymy bardzo nieciekawie, jeśli to zignorujemy. Jemy. Raz, dwa, trzy. Chyba za bardzo wymaksowałam sobie mózg. Nieważne. Git, jemy mięsko. I teraz tak. Krzak porzeczki zbieramy. Myślę, że tu zrobimy plantację krzaków. Także muszę się wziąć powoli za ich, wiecie, ogarnianie. Na razie zbiorę sobie kamień i obornik, żeby nie siedziały gdzieś tam bezpańsko. I musimy się zająć już kolejną maszyną. Bulbulatorek raz i bulbulatorek dwa. Mamy piękne bulbulatorki. Tym się zajmiemy za chwilę. Teraz do tej maszyny potrzebuję jeszcze wpis do desek. No dobra, to lecimy z deska. Coś, dzięki czemu zaoszczędzę tak dużo życia. To. Dużo, może nie życia, dużo czasu. No tak, nie mam miejsca. Kupę nikt mi nie weźmie. To nie wiem. <laughs> Tego nikt mi nie weźmie. Kamienia raczej. A jak już weźmie, to niech sobie bierze ten stwór, o którym myślę, który zbiera kamienie. Trudno przyrządź. Na razie wszystko będziemy przygotowywać, bo muszę sobie odbudować żyćko. Nie dużo, ale muszę. Widzę fajną granicę, której tu będziemy odwiedzać. Jeszcze będziemy zwiedzać. Przy tej granicy będę mogła sobie zbudować nie grilla, tylko <laughs> palarnię, węgiel, wiecie, te sprawy. Dobra, lecimy. Tylko flint. Ile mam flinta? 4 flinta. Sytuacja jest mała. Mało nieciekawa, o to mi chodzi. Weź to zbierz. Zbierz. A tu zrobimy palarnię. O, będzie idol. Tylko muszę się też w inne drzewa zaopatrzyć. Ogólnie w drzewa. Na razie mamy duże, więc ścinamy. Fajnie się odkrywa, odkrywa. Super. Najważniejsze, że przy okazji odkrywać teren i będzie git majonez. Jakoś to wszystko się nam pozbiera. Najtrudniej będzie jednak zacząć z tym, że muszę robić wszystko naraz w tej chwili tak naprawdę. I tak myślę, że mam bardzo dobry start w porównaniu do tego, jak tam się babrałam z tym, za przeproszeniem. O, jak fajnie. Kamień też zbierzemy. Fajnie byłoby zrobić w sumie pułapki na króliki. Miałabym jakiekolwiek pożywienie. Dobra, to wracamy do maszyny, żeby sobie odblokować te pułapki, bo chyba ich nie ma tak o dostępnych, I guess. A jednak się pomyliłam, więc zrobię sobie Czekajcie. Podniosę ten kamień i zostawię ten kamień. Czy tu coś, co jeszcze mogę zostawić? Może pajęczyny nikt mi nie ukradnie. Może. Nie wiadomo. Brakuje mi 4 desek. Git. Zrobimy sobie, nie wiem, jedną, dwie pułapki, jak myślicie? Trochę za daleko. Już ją ustawimy jakoś lepiej. Może tak? Nie wiem, źle się stawia. Czekajcie. A może ja muszę to postawić nad dziurą, że tak powiem. O. Stawię to cały czas przy tym. No dobra, nieważne. Tu. Chyba, że ja to postawię tylko... O. Zobaczymy, czy coś się złapie. Do jutra. Na razie zbieramy wszystko. Wszystko, co mi się po prostu napatoczy. Pod, że tak powiem, kilof, pod cokolwiek. Jeszcze tylko drewno. Trochę drewna i będę ustawiona na razie. Flinta pozbieram mimo wszystko. Nie to flinta, to też by się na razie nie przydało. Ale wiecie, w przyszłości jednak mimo wszystko będzie potrzebne. I mam nadzieję, że ja nie mówię za cicho w ogóle, bo tak się ściszyłam. Bo jest noc, środek nocy. Rodzice myślą, że ja tu pilna uczennica się uczę, a ja gram, nagrywam odcinki. No cóż, dobrze, że nie wiedzą, jaki mam kanał, to nie są w stanie mnie zweryfikować. Hie, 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 hie. Bardzo nieładnie wiem. Dobra, jedno zasadzamy i bierzemy w łapkę. I idziemy jeszcze to jedno drzewo i wracamy do domu. Tam jest krzak. Ja go widzę i ja go chcę. Weźmiemy i sobie go posadzę po prostu w domu. Git. Zbieramy wszystko, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Szyszkę zasadź raz, super. To sobie zjem. Na razie będę chodziła z włócznią. To jest tak. To bierzemy i bierzemy krzaczka. Shit. Czekajcie. Bulbulatorki na chwilę tu. Porzeczki hop. Zjem. Bulbulatorki biorę. Biorę to i wracam na razie. Oczywiście w taki sposób, żeby odkryć jak najwięcej terenu. Dobra, nieważne, czekaj. Czekaj, to ja to pozbieram. Git. Zjedz. I kłodę zbieram. Zjedz. Dokładnie. I bierzemy kłodę i włócznie zmieniamy koniecznie, żeby nie mieć przykrych niespodzianek. I teren odkryty. Odkryty, więc wracamy do domu z czystym sumieniem. Opierdziela, ile tu jest jedzenia. Ja to bierę wszystko. Chociaż nie powinnam tak blisko domu tego, wiecie, stegowywać. Niemniej jednak porzeczki, zjedz, siekierę. Nie! To zjedz, siekierę weź. Dobra, wracamy. Sorki. Taki trochę panic mode.
Pułapki, moim zdaniem nie wypał jakiś z tego będzie. Super, królik się rozwalił w swoim tym. Czy ja mogę palić trawą? Dodaj trochę, dodaj, teraz mogę to. Wezmę to do ręki, bo nic mi nie zostaje lepszego. Jak to. I chaos straszny, zdaję sobie z tego sprawę. Oh. No ale co ja zrobię, jak nic nie zrobię. Dobra, lecimy. Jak mamy to zasad, zobaczymy. A czekajcie, może ja mogę tak. Zasać jakoś? O, pięknie, zasać. Zasać. Dobra, będzie krzywo jak ciul, ale co tam. Tylko muszę je nawieść czymś. Szyt, nie przemyślałam tego. Obornik. Na razie. Dodaj nawóz raz, już to z tyłu. Dodaj nawóz dwa. Trzeba będzie zbierać gnilizny i coś z tym robić. Ok. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych, gdzie będziemy walczyć o przetrwanie. Jak na 3 dni. Myślę, że jest dobrze. Tylko szkoda, że tutaj tak daleko. Ale chwila, moment. My tą dziurą się możemy tam dostać. A tam są bawoły. Jest git. I tak samo tam jest też glomerek. Będzie dobrze, myślę. Pozytywnie to wygląda. Więc ja już nie przedłużam. Cześć. Pa, pa!